Witam wszystkie zodiakalne wagi na czytaniu energii miesiąca października 2020 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. W tym miesiącu będzie troszkę krótsza wersja, ponieważ nie wyrobię się czasowo, żeby zrobić taką przedłużoną. Po prostu nie będę dopytywać zbytnio, to wtedy czytanie będzie krótsze. Ok, co w energii ogólnej Was czeka? Jakieś trudności, przeciwności losu tutaj są do pokonania, tak? Czyli ogólnie ten miesiąc może być taką trochę walką. Może być walka sama z sobą, czyli jakieś konflikty wewnętrzne, co mam zrobić, czy iść w tą stronę, czy pójść w tamtą stronę, czy ratować swój związek, czy iść w nowe, czy zmienić pracę, czy zostać w tej. Wszelkiego rodzaju wybory, które powodują nasz konflikt wewnętrzny, nie umiemy wybrać. To jest również, są wszelkiego rodzaju przeciwności losu, które na nas spadają i my czujemy się tak jakby w potrzasku, tak? To jest na zasadzie runa Naudis, to są tak jakby pocieranie dwóch drewienek po to, aby uzyskać ogień, tak? I w momencie, kiedy już uda Wam się uzyskać tą iskrę, która zapłonie w ognisko, nagle spadnie deszcz i Wam to zgasi, tak? I to jest na takiej zasadzie, że coś Wam się będzie udawało, nagle przyjdzie jakaś niespodziewajka z zewnątrz i spowoduje, że to możecie utracić, albo się zniszczy, albo coś takiego i będzie trzeba od nowa, od nowa, od nowa, ileż można sobie pomyślicie, ano tyle, ile potrzeba. Ja Wam odpowiem. Więc to wszystko zależy od Was, czy Wy będziecie chcieli dalej w to brnąć, czy zrezygnujecie, tak? Ale tutaj runy namawiają: walcz, działaj, nie poddawaj się. Pomimo wszystko. Mogą być jakieś trudności finansowe, czyli ja bym tutaj przestrzegała Was, potem sobie zobaczymy, jak w finansach ogólnie będzie, ale tutaj już mi się pokazuje ogólnie bogactwo, jest runa Naudis na spodzie, czyli główna energia, czyli tutaj uważajcie na finanse, żeby zbytnio nie popłynąć. Może być tak, że na przykład oczekujecie na wypłatę, a ta wypłata się trochę przedłuży. Może być tylko taka sytuacja, a może być tak, że będą jakieś nagłe wydatki i Wy będziecie musieli na coś wydać, przez co będzie ten miesiąc tak trochę kulał finansowo, na przykład. Są tutaj też jakieś niespodzianki od losu, to są takie szczęśliwe zbiegi okoliczności. Możecie spotkać jakąś osobę, która Wam coś powie, co będzie dla Was bardzo ważne. Możecie znaleźć się w miejscu dla Was bardzo też intratnym, tak, usłyszeć coś. Ale tutaj w Naudis Wy tego nie będziecie dostrzegać, tak? I mogą być konflikty z jakimiś ludźmi, z otoczeniem, w grupie. Jeżeli pracujecie w jakiejś grupie osób, to mogą być jakieś tutaj konflikty właśnie.
I też sugerowałabym, aby, jeszcze sobie tutaj dopytam, <clears throat> aby przyglądać się właśnie ludziom, z którymi przebywacie tak długo w ciągu dnia. Czyli zazwyczaj jest to w pracy, tak, albo w domu. No właśnie, bo tu być może jest ktoś, z kim trzeba, od kogo trzeba odciąć się emocjonalnie. Może nie zrywać całkowicie kontaktu, ale tak jakby pozrywać te więzy, które Was łączą, bo to może być osoba, która niekoniecznie dobrze Wam życzy, a z Waszej perspektywy wygląda to wręcz odwrotnie. Pierwsza połowa miesiąca. W pierwszej połowie miesiąca, <clears throat> przepraszam. W pierwszej połowie miesiąca możecie coś otrzymać albo komuś coś podarować. Albo od kobiety, albo dla kobiety. Jest tutaj również runa instytucji. Ogólnie dużo pracy, zapracowania w pracy, jak również w domu. To runa Thurisaz to jest ogólnie praca, ale to jest też tak jakby denerwowanie się, poddenerwowanie. <clears throat> Przepraszam bardzo. To jest także takie frustracje, cięty język, takie nadszarpnięte emocje. To jest też jakby obrona siebie poprzez kolce, czyli bronisz siebie, ale ranisz innych. Dużo będzie się działo. Przyjdą nagłe zmiany, przyjdą jakieś odcięcia, zamknięcia. Jeżeli planujecie gdzieś wyjechać, to może nie dojść do skutku ten wyjazd. Może się przedłużyć, opóźnić. Instytucja i kobieta. Coś z kobietą związanego z instytucją. Jeżeli macie jakieś sprawy założone przez kobietę, Berkano to też może być praca, czyli jakieś na przykład sprawy w sądzie pracy. Tu pokazuje mi się dwie opcje. Albo wy otrzymacie coś, zapłatę za za tą sytuację, która Was dotknęła, albo to Wy będziecie musieli tak jakby wydać tutaj na tą osobę, z którą macie jakąś sprawę. To nie musi być sprawa sądowa, to może być, no nie wiem, to może być też jakiś dług na przykład, spłata długu, coś takiego, jakieś zobowiązanie. Ale ogólnie tak jakby pod koniec pierwszej połowy przyjdą do Was nagłe zmiany, dużo zmian będzie. Dużo się będzie działo i to też może powodować właśnie taki zjazd emocjonalny, dół emocjonalny. Druga połowa miesiąca. Oj, no i tutaj już jest pięknie, bo jest runa Algis, czyli jest wsparcie sił wyższych. Macie... Ach. Może być jakiś konflikt z otoczeniem, konflikt z jakąś osobą i tutaj może właśnie nastąpić te rozstanie, tak, o czym mówiłam wcześniej, ale pamiętajcie, że Wy macie ogromne, ogromne wsparcie sił wyższych, nie jesteście sami. Jeżeli <clears throat> potrzebujecie pomocy, to pamiętajcie, że macie swoich aniołów, opiekunów duchowych, przodków, Boga, w cokolwiek wierzycie i oni tylko czekają na to, aby Wam pomóc. Nie ingerują zbytnio sami w Wasze życie, ponieważ każdy z nas ma wolną wolę, ale jeżeli tylko wyrazicie taką chęć, to jak najbardziej oni Wam pomogą. I tu te zmiany, które do Was przychodzą, one są tak jakby odgórnie, one są dla Was będą dobre. Chociaż na pierwszy rzut oka będzie się to wydawało trudne, bo to zawsze tak jakby stawianie, bycie postawionym przed faktem dokonanym jest trudne, bo znajdujemy się, jesteśmy wyrwani ze swojej bezpiecznej strefy komfortu, jesteśmy w miejscu nieznanym dla nas, całkowicie obcym, musimy się tego uczyć na nowo, a wiadomo, że człowiek się przyzwyczaja i tak no, lubi tą swoją rutynę z czasem. A tutaj przyjdą do Was jakieś zmiany od losu, na które Wy nie macie wpływu, ale to jest dla Waszego największego dobra i z perspektywy czasu, może to być za kilka dni, tygodni, może miesięcy, a nawet lat, Wy podziękujecie, że te zmiany w tej drugiej połowie października zaistniejące, że się wydarzyły. I tutaj są dwie opcje. Albo jakaś relacja potrzebuje uzdrowienia i Wy to uzdrowicie i ona się jakby przetransformuje o 180 stopni, albo jakaś relacja potrzebuje uzdrowienia i pomimo Waszych prób zrobienia tego, poprawy jej, to nie następuje i postanowicie tak jakby zakończyć tą relację, ale ja raczej bym powiedziała, że ta relacja zostanie zakończona przez osobę drugą, tak? Albo nawet i trzecią, a nie przez Was, czyli tak jakby uporządkowanie swojego życia poprzez wyrzucenie tych wszystkich struktur, które już Wam przestały służyć i które Wam zawadzały. <clears throat> Co w zdrowiu? W zdrowiu kręgosłup, mogą być jakieś anemie, coś z krwią związanego, choroby przewlekłe mogą się objawiać, coś niedoleczonego. Jeżeli macie jakieś takie choroby, na które chorujecie od lat, to tutaj mogą w październiku jakby bardziej Wam dolegać, więc tego nie bagatelizujcie. Różnego rodzaju pęcherzyki, u kobiet to może być też układ hormonalny i tutaj właśnie te wszystkie narządy. Jakieś uważajcie na uzależnienia i na zatrucia przez to związane, czyli na przykład, nie wiem, za dużo papierosów, za dużo alkoholu, coś takiego. Jeżeli ktoś jest uzależniony od słodyczy, to na przykład słodycze mogą zaszkodzić. Wszelkiego rodzaju uzależnienia. Finanse. No w finansach będą te finanse, ale one będą również wydawane. <clears throat> Po prostu będą odcięcia finansowe również na jakieś sądy, instytucje. I są w sumie dwie opcje. Albo będą te odcięcia na te instytucje, albo Wy otrzymacie od tych instytucji, więc jeżeli macie jakieś sprawy, gdzie zakładaliście swoim pracodawcom, byłym pracodawcom, na przykład to nie wiem, niezapłacone ekwiwalenty za urlopy, albo niezapłacone pensje, albo cokolwiek takiego, to tu pokazuje mi się, że otrzymacie tak jakby sprawiedliwość. I będzie na te biesiadowanie, będziecie cieszyli się po prostu z tych pieniędzy. Natomiast te osoby, które mają jakieś sprawy sądowe o niepłacenie czegoś, to tutaj będą odcięcia finansowe względem, czyli będzie trzeba spłacić te zobowiązania, ale pomimo tego finansowo będziecie stali dobrze, bo jest to cieszenie się z tego, co mam. Także finansowo jest ok, ale jakieś wydatki Wam się szykują. Emocje, uczucia.
Bardzo mocno pokazuje mi się tu jakaś kobieta. Może być próba pogodzenia się z jej strony, ale uważajcie, bo to jest Sowilo i tutaj pokazuje mi się próby manipulacji. Ja bym to tak odczytywała. Jakaś kobieta może chcieć się z Wami pogodzić, ale ja bym była bardzo ostrożna i mocno rozważyła ze swoją intuicją, tak jakby <clears throat> pomedytowała nad tym, bo tutaj są duże manipulacje z tej strony. Pamiętajcie, że wszelkie odpowiedzi są w Was samych, wystarczy tylko się otworzyć na przepływ tych informacji. Będziecie się leczyć, uzdrawiać, taka w miarę stabilna energia i koniec miesiąca może być troszkę izolujący, czyli możecie troszkę potrzebować odizolować się od otoczenia, ale generalnie emocjonalnie pokazuje mi się stabilnie. Jaka rada od run? Wunio. No, ciesz się z tego, co masz, bez względu na to, co Ciebie dotyka, co Ciebie spotyka, tak? Staraj się zawsze znaleźć jakiś pozytyw w danej sytuacji i być wdzięcznym, bo pamiętaj, że będąc wdzięcznym przyciągasz jeszcze więcej tych obfitości, natomiast jeżeli będziesz skupiał się na brakach, to tych braków będzie więcej. Energia podąża za myślą. I jaka rada od aniołów? Miarowy postęp. Podziwiamy Cię za postępy, jakie poczyniłeś, pamiętając o miłości podczas swoich codziennych zajęć. Wyraźnie widzimy, jak wzbogacasz świat swoimi myślami, uczuciami, aktami miłości. Ja Wam życzę, drogie wagi, aby ten miesiąc był obfity dla Was, szczęśliwy i radosny. Do usłyszenia, pa!